Dzień dobry, tu Instytut Naukowy Moody'ego. Zajmijmy się badaniami różnych sfer boskiego stworzenia. Nim się film skończy, zgodzicie się, że mamy wspaniałego Boga. Jak psalmista powiedział, niebiosa ogłaszają chwałę Bożą, a niebo pokazuje Jego dzieło. Zacznijmy od astronomii. Myślimy o gwiazdach jak o małych punktach świetlnych, które widać tylko w nocy. Słońce też jest gwiazdą. Nie jest ono podobne do innych gwiazd na niebie, gdyż znajduje się dużo bliżej nas niż inne gwiazdy. Przyczyną tego, że nasza Ziemia jest tak blisko Słońca, jest fakt, że jest ona jedną z rodziny słonecznej. Jest jedną z dziewięciu planet, które obracają się wokół Słońca i tworzą Układ Słoneczny. Ale Słońce, jakie ono jest duże? Gdyby było puste w środku, można by wrzucić w nie milion kul wielkości naszej Ziemi i potrząsać nimi, gdyż Słońce jest około półtora miliona razy większe od Ziemi. Daleko w niebiosach znajdują się gwiazdy tak ogromne, że Słońce wydaje się maleńką plamką. Jak daleko są one? Więc wybierzmy się z naszego Słońca na najbliższą gwiazdę w przestworzach. Podróżując, będziemy poruszali się trzysta tysięcy kilometrów na sekundę. Powiedzmy, rozpoczniemy podróż pierwszego stycznia. Dokładnie o godzinie dwunastej w południe, opuszczając Słońce i pędząc w przestworza z niepojętą prędkością. Po ośmiu minutach dziewiętnastu sekundach mijamy Merkurego i Wenus, przelecimy sto czterdzieści dziewięć milionów sześćset trzydzieści siedem kilometrów od Ziemi do Słońca. Kontynuując podróż dalej, mijamy Marsa, Jupitera, Saturna, Urana, Neptuna i o godzinie piątej trzydzieści jeden osiągamy Plutona, najdalej wysunięty punkt Układu Słonecznego. Pamiętajmy, że przebyliśmy pięć miliardów dziewięćset dziesięć milionów kilometrów, a jest wciąż jeszcze pierwszego stycznia. Poczekajcie chwilę. Podróżujemy do najbliższej gwiazdy, a nie do granic Układu Słonecznego. Jeszcze nawet nie rozpoczęliśmy naszej podróży, która musi być kontynuowana przez dni, tygodnie i miesiące. Wreszcie mija cały rok. Potem dwa lata. Trzy. Cztery lata. I wreszcie dziewiętnastego kwietnia w piątym roku osiągamy Alfa Centaur, najbliższą gwiazdę tam w przestrzeni. Ale nasze teleskopy nie zatrzymują się tutaj. Ich przenikliwy wzrok spenetrował przestrzenie obejmujące setki tysięcy, miliony i setki milionów lat świetlnych, a gwiazdy są wciąż jeszcze daleko.
Wiele lat temu astronomowie nie potrafili sobie wyobrazić niczego poza systemem Drogi Mlecznej. Dla nich był to wszechświat. Potem nowe odkrycie wstrząsnęło posadami świata astronomicznego. Przez wiele lat teleskopy odkrywały mgliste obiekty nazywane mgławicami, rozmieszczone po niebie. Niektóre z nich, takie jak mgławica płomienista w gwiazdozbiorze Oriona i mgławica włóknista gwiazdozbioru Cygnus, uważano za złożone z gazu świecącego. Wiele z nich miało wyraźny kształt spirali, które wtedy uważano za olbrzymie wiry gazu świecącego w czasie tworzenia się gwiazdy. Rozpoczęto jednak intensywne badania mgławicy spiralnej w gwiazdozbiorze Andromedy. Przy pomocy potężnego teleskopu średnicy dwieście pięćdziesiąt centymetrów stwierdzono, że ta mgławica składa się z poszczególnych gwiazd i jest w rzeczywistości inną galaktyką. Właśnie to odkrycie obaliło granice naszej wiedzy i niezmiernie rozszerzyło nasze wyobrażenie o materialnym wszechświecie. Ta nowa wiedza umożliwiła nam zrozumienie budowy naszej własnej galaktyki i wreszcie otrzymaliśmy wyjaśnienie Drogi Mlecznej. Układ naszej galaktyki jest bardzo podobny do galaktyki Andromedy. Widziany z brzegów wygląda tak. Droga Mleczna jest po prostu tym, co widzimy z naszej galaktyki. Ale nasza galaktyka jest tylko jedną. Wszędzie, gdzie spojrzymy w przestrzeń, są inne galaktyki. Ile tam jest gwiazd? Astronomowie mówią, że jest ich co najmniej sto miliardów w naszej galaktyce. W znanej nam przestrzeni kosmicznej jest sto milionów tych galaktyk. A znana nam przestrzeń jest tylko jedną miliardową częścią teoretycznej przestrzeni kosmicznej. Tak więc, gdybyśmy chcieli określić ilość gwiazd, musielibyśmy pomnożyć sto miliardów razy sto milionów razy miliard, co się równa dziesięć do potęgi dwudziestej ósmej, czyli dziesięć kwadryliardów gwiazd. Umysł ludzki nie może pojąć znaczenia takiej liczby, ale może taki przykład będzie pomocny. Zastanówcie się przez chwilę, ile jest ziarenek piasku. Pan James Jeans mówi, że ogólna liczba gwiazd we wszechświecie wynosi mniej więcej tyle, ile ogólna liczba ziarenek piasku na wszystkich wybrzeżach świata. Czujesz się mały. No, to jest naturalna reakcja. Gdy przyjrzeć się ogromowi Wszechświata Bożego, człowiek wydaje się za mały i mało znany, by Bóg się nim zajął. Ale są jeszcze inne powody. Na przykład Bóg mówi: przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani przędą. Ale powiadam wam, nawet Salomon w całej chwale swojej nie był tak przyodziany, jak jedna z nich.
Maki są liliami polnymi Kalifornii. Każdego roku na wiosnę zaścielają złotym dywanem doliny. A świat może wydawać się być małym, ale wszędzie wokoło nas widzimy piękno i wiele troski o nie. Mak jest miłym kwiatem. Czuje się jak w domu u podnóża gór przykrytych śniegiem, na polu rolnika albo przy drodze. Czy pamiętacie nasz wiersz? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Przyjrzyjmy się więc, jak one rosną. Uruchomimy sprężarkę czasu i ściśniemy cztery pełne dni i noce w mniej niż pół minuty. Rano pierwszego dnia maki się otwierają, a późno po południu zamykają. Następnego ranka znowu otwierają się, wieczorem zamykają. Minęły dwa dni. Trzeciego dnia otwierają się i wieczorem zamykają. Potem czwartego dnia dźwigają się resztkami sił, więdną i umierają. Każdego dnia wokół nas dzieje się wiele wspaniałych rzeczy, których nie dostrzegamy po prostu dlatego, że dzieją się zbyt wolno. Nie tylko piękno nam się wymyka. Wiele z najbardziej zasadniczych tajemnic życia pozostaje ukrytych, aż specjalna kamera nam je odsłoni. Mogłoby się wydawać, że to wiatr porusza listkami narcyza w obie strony. Ale te zdjęcia były zrobione w laboratorium, a tam nie ma wiatru. Listki, jak widzicie, rosną najpierw po jednej stronie, potem po drugiej i powodują ten kołyszący ruch. Wyjątkowa siła jest używana w procesie wzrostu żywych organizmów. Walka pączka azalii w czasie otwierania się jest tego przykładem. Nie widać tego, ale jest to ten sam rodzaj siły, który korzeniom pozwala na rozsadzanie chodnika lub fundamentu. Każdy kwiat ma swoje własne specjalne tempo rozwoju. Begonia na przykład jest tak szybka, że rzeczą prawie niemożliwą utrzymanie na niej nastawionego obiektywu.
Fuksja jest ulubionym kwiatem ogrodników, ale ilu z nich wie, że rośnie ona tak, jakby miała chroniczną czkawkę? Kwiaty są różne, tak jak i ludzie. Hibiskus wydaje się mieć duże zdolności aktorskie, gdy rozwija się z pięknym gestem w pełnej gamie kolorów. A w cyklamenie jest coś ze staromodnego wdzięku. Wydaje się przypominać zalotne maniery z dawnych czasów. Rośliny nie rosną bez przerwy. Rosną przez chwilę, a potem odpoczywają. Na przykład u róży istnieje czas wzrastania, potem czas odpoczynku, potem znów czas rośnięcia i czas odpoczynku. Nasza uwaga została skierowana na piękno roślin, ale jest jeszcze coś o wiele ważniejszego niż piękno.